Siemanko, siemanko, z tej strony Kapturnik i witam po chyba 2 <laughs> tygodniach na moim kanale. O ludzie, długo mnie tu nie było, przyznam, z mojej winy, więc przepraszam. W każdym bądź razie, filmów mam łącznie 9 do zrobienia na obecną chwilę, a obecnie nagrałem 14 listopada. Więc mam tak, wojna kolonialna, stara sprzeczka, arabska zasadzka, stary konflikt, plus jeszcze niderlandzki konflikt. Dziś będzie wojna kolonialna, stara sprzeczka, bo zrobię po dwa filmy. Potem myślę, że następnego dnia zobaczycie odcinek 7, 8 bodajże z Nesia. Potem zobaczycie niderlandzki konflikt w środę. W czwartek arabska zasadzka, stary konflikt. Potem pewnie będzie 9, 10 od Visiona. I potem zobaczymy, co będzie dalej. W każdym razie najpierw wojna kolonialna. Wiadomo, like, sub i tak dalej. Nie będę wnikać. Odcinek 41 to jest w ogóle teraz reakcja. Ja też poszło z tym. Pytanie, czy mnie to wyświetli. O! Czekaj, co? Kim ty jesteś? Co tam się stało? Czemu? Ruch Wolnej Angolii. Widzisz. Trochę już byliśmy pod twoją okupacją. Jednak czas z tym skończyć. Angola, dość kolonializmu, dość wyzysku. I co teraz robimy, Polsko? No jest ciężko teraz, jak jest teraz jeszcze jakiś niespodziewany atak w plecy. No bo jakby mamy problem. Spokojnie. To tylko jeden bunt. Pewien jesteś? Jeśli tak, to twoja pewność siebie jest zgubna. O czym ty mówisz? No nie gadaj, że jeszcze wszędzie powiem. To koniec kolonializmu. To jest jakiś błąd, ale to być może było robione na szybko. Kolonializmu. No dobra. Już nigdy nie przyjmiemy innych kultur. Afrykańczycy, powstańcie. Co jest teraz? No to mamy dość spory problem. Uh-oh. No nie jest ciekawie, nie powiem szczerze. Powiem szczerze? Nie jest ciekawie. No to mamy dość spory problem. A mówiłeś, że będzie tak prosto. No trochę się przeliczyłeś. Nie martw się, damy sobie radę. Czekaj, przyciszę sobie. Zapomnij. Przegrasz tą walkę. Afryka będzie wolna. No jasne. To, że buntujecie mi się na większości terenów mojej kolonii, nie oznacza, że odzyskacie wolność. Jesteście cywilizacją zacofaną.
Ajajaj, zobaczymy jeszcze. Dzień dobry państwu. Jeszcze Japonia się wkaszania. O matko jedyna. Oczywiście to ja tutaj zaprosiłem buntowników. Aha! Myślisz, że coś mi zrobisz? Poczekaj. No przecież teoretycznie... No... Japończyki mogą przesyłać wyposażenie, wojsko i w ogóle do tego ruchu wolnej Angolii. Może być przerąbane. Zapomnij. Oj, nie, nie. Tym razem zrobiłem ci szachmat. W jakim sensie? Albo stracisz tereny kolonii przeze mnie, albo przez buntowników. Albo ja cię atakuję od tyłu. <laughs> Bo chyba zapomniałeś, że mam wojsko w Arabii. Otóż nie tym razem. Jak ja to zrobiłem XD. Zabezpieczyłem się z tej strony. Pewien jesteś? Oczywiście, że jestem pewny. Tym razem mnie nie pokonasz. Jeszcze się przekonamy. Sytuacja z typu bez wyjścia? No to wygląda chyba. Nie do końca. Jako iż walczyłem z Turcją, a teraz nie mam problemu ze stabilnością, to mam 150 tysięcy wojska, które może być użyte albo na froncie z Japonią, albo do tłumienia tych Afrykańczyków. Wyślij tego wojska na front z Japonią. Jak stłumimy tych podludzi, to ruszamy na Japonię. Tych podludzi, matko jedyna. Nieźle. No dobra, więc wykonam to polecenie. Dziękuję. A, udało się. Ha! I co, nadal myślisz, że mnie pokonasz? Polsko, mamy problem. W czym? Japonia pokonała mnie na oceanie. Oh shit. No to słabo. A co gorsza, ona chyba ma jakieś lepsze statki. Może znowu jakieś projekty ukryte. Takie ogromne. Jaki jest ich cel? Co one robią? Najlepsze jest, żeby rozpoznać przedmiot. Tego, co udało się moim marynarzom niepodległych w bitwie zauważyć, to wylatywały z nich samoloty. Lotniskowce. No to nieźle. Takie lepsze od naszych. Czekaj, i wylatywały z nich samoloty, takie lepsze od... Co? Jakim cudem oni w rok takie coś wymyślili? Jak nawet moi wynalazcy nie potrafią takiego czegoś sobie wyobrazić. Mocni ci Japończycy. Wyposażenie mają, nie można powiedzieć, że nie. Moim zdaniem, jeśli takie okręty do nas dopłyną, to możemy mieć przesrane. Zwłaszcza, że w Afryce nie mamy lotnisk. Przegwizdane. Cholera, no. Nie wiem właściwie, co robić. Ja nawet myślę, czy by nie złożyć broni. Koniec końców mamy marne szanse na wygraną. Czy ty naprawdę powiedziałeś to?
Powiedziałeś słowa hańbiące cały naród? Przy osobie, która wywodzi się z narodu walecznego, który pokonał Szwedów, mimo że wszystko wskazywało na ich wygraną? <laughs> Utracono połączenie z mózgiem. To jest dobre. Wracaj do siebie. Nie mam zamiaru się poddać, nawet jeśli mielibyśmy w konsekwencji stracić Afrykę na rzecz Japonii i IAP. No tak, ty to ten typ, który mówi albo wszystko, albo nic. Ileż to razy się na tym sposobie przejechałeś? No max 2 razy w trakcie rozbiorów. Ale tak, to ten mój duch walki zawsze stawiał mnie na dobrej drodze. Mimo że nie wszystkich takich wojen wychodzi... Miało to być chyba nie, mimo że nie z wszystkich takich wojen wychodziłem zwycięsko. No dobra. No dobra. Więc mam wojsko sprowadzić do Afryki i walczymy dalej. Dokładnie. Zwłaszcza, że te siły lądowe Japonii nie są aż tak potężne, jakby się to mogło wydawać. To też nie myślmy o porażce, a o sukcesie. Rozumiem. Robi się to dość ciekawie. W zasadzie, jak tak sobie myślę. Skoro lotniskowce mają z jakimiś lepszymi samolotami, to może być ciężko. Dobra, bo trochę słabo nam idzie na lądzie. A nasze bazy wojskowe w Afryce nie posiadają lotnisk. Czyli to jest nie tylko problem dla Zjednoczenia Warszawskiego, ale też dla Japończyków. Nieźle. To odrzutowce, które zrzucają bomby, nie są dla Zjednoczenia żadnym zagrożeniem. Większość mojego wojska będzie w twojej kolonii w 1920 roku, czyli za kilka dni. No dobra, w takim razie czekam na te jednostki, bo inaczej nie mamy za bardzo szans. Poza tym zacznę ogarniać lotniska, żeby siać postrach wśród sił polskich i włoskich. Dobry plan. Czas więc na rundę drugą. A-o. Nadal mnie atakujesz. No to czas na to, abym ci się odegrał. W plecy atak? A nie. Kontrreforma można powiedzieć. Czekaj, ale jak? Nazywam to taktyką z kośnooku. Co? WTF? Nie dorosłeś do tego? Spokojna głowa. Mamy jeszcze sporo wojska. Nie traćmy nadziei. Błąd, tylko się pogrążycie. A ja mam dla was fajną ofertę. Czekaj, coś tu chyba się skićkało, <laughs> skoro nie podświetla tego terenu. Japonia umożliwi mi połączenie obydwu kolonii, to wtedy IAP się nic nie stanie. Nie ma opcji, nie możecie mnie zaatakować. Dlaczegoż? Bo mamy rozejm do 27. No ale ty go już złamałeś.
No to jak? Powtórz swoje żądania. Wezmę tylko skrawek terenów tak, aby połączyć swoje obydwie kolonie. Wtedy możemy mieć razem do 30 nawet. Japonią, jak robimy? Cóż, ile masz wojsk na swoim kontynencie? Dość sporo, mógłbym stawić czoła u siebie. Bez zabierania wojsk z Afryki? Bez. No to chyba sam sobie odpowiedziałeś na zadane przez siebie pytanie. Zostajemy dalej w wojnie. A-o. W takim razie nie zostawiacie mi innego wyboru. Zobaczymy, czy dasz sobie radę z nami, Ameryko. No nie gadaj, że atakujecie Amerykę. Mam już trochę wojsk na Karaibach. Aha, Karaiby też mają, o Jezu. <laughs> Czemu by więc nie zaatakować? Czuję, że nie może się to skończyć. To jest to okazja... Kanada! W końcu będziemy mogli odzyskać wolność. Kanadyjscy rebelianci. Tak, to dobry moment na odłączenie się od Imperium. Oż, Holender jasny. Japę, masz uznać naszą niepodległość. <laughs> Nie. Nie dam się wam tak łatwo. Ale co to teraz się stało? Halo! <laughs> Nagle Kanada się odłączyła, Ameryka Centralna się odłączyła, IAP nie jest IAP. Halo! Darmowe tereny, okej. Dobra, pomogę ci, IAP. Wyślę swoją armię z wysp do ciebie. Nie możesz upaść. Dziękuję. Do roboty. Już za późno. Na odzyskanie wolności. Nie ma. Czas na odzyskanie utraconych ziem. Co? Dobra, my się wycofujemy, ale bierzemy to, co zdobyliśmy w Afryce. Zgoda. Dobra, czas na wprowadzenie kar na region Kanady i Centralnej Ameryki. Zobaczymy, czy potem im się zachce sprzeciwiać Wielkiej Ameryce. Cholera, ten bunt mógł się równać pogromowi Kanadyjczyków. Z tego, co nasi agenci zauważyli, wojsko przyjeżdża do takiej wioski, chwilę jest w takim domu, a potem wyprowadzają z niego mieszkańców. Gdzie oni są wywożeni, nie wiadomo. Tym bardziej nie wiemy, co tam się z nimi dzieje. Czy są zmuszeni do katorżniczej pracy, czy też są w miejscach zabijani. Jeszcze nikogo się nie udało odbić, ale ani nikt nie uciekł. To może oznaczać, że są oni wywożeni faktycznie na daleką północ. O cholera jasna. Hej, Rumunia! Czego ty ode mnie jeszcze chcesz, co? Co to za oddział, który złupił moje przygraniczne wioski, co? Ale poczekaj, cofnijmy się troszeczkę w bok. Moment, moment. Nagle, o cholera jasna. Co to może znaczyć? Możliwe, że odkrył, co tam się dzieje. O dobra, to już jest końcówka w ogóle. Dobra.
O czym ty mówisz? Żadnych takich jednostek nie wysyłałem. Kłamiesz. Nie, nie, to ty kłamiesz. Nie rżnij głupa, przyznaj się do tego. Nie będę się przyznał do tego, czego nie zrobiłem. W sumie proste. W takim razie proszę bardzo, nie zostawiasz mi innego wyboru. Zaatakuję. Tego nie wiemy. Dobra. Przejdźmy teraz do odcinka 13. Lecimy dalej. Wkopałeś się. Chyba zapomniałeś, z kim mam sojusz. Oczywiście wiem, że z Polską i spółką, aczkolwiek jak pokażę im dowody na twoje czyny, to nie będą mieli prawa mnie zaatakować. A więc taki szacher-macher robisz? Jak widzisz. W razie ja pokażę dowody na twoje kłamstwo. Halo, halo, co tu się dzieje? Węgry, co ty odpierniczasz? Mógłbyś chociaż nie psuć nadziei na pokój? <laughs> Tak ona zostanie zniszczona. Wojna za wojną wybucha. A tak bardzo w pierwszym odcinku myśleliście, że będzie spokój. A tu tego spokoju praktycznie nie ma co chwilę. To pokazuje, jak źle rozłożyliście siły na świecie po wojnie z Francją. 22 lata od tego mina, a porządek, jaki zaprowadziliście, upadł już kilka lat temu. Co nie zmienia faktu, że zaatakowałeś członka mojego sojuszu. Co masz na swoją obronę przeciw nam? Jego oddziały wojskowe rabowały moje przygraniczne wsie. Takiego sojusznika masz. Kłamie, nie wysyłałem żadnych wojsk nigdzie. Nie próbuj mi się wymigiwać, przecież wiem, że to ty wysłałeś to wojsko. No bo kto kurde inny? Ale to, że były u niego, nie znaczy, że to są jego. Mogły to być czyjeś zrobione w ramach zasadzki, w sensie zasadzki. W ramach jakiegoś, nie wiem, jakiejś prowokacji czy coś. A może sam upozorowałeś atak na swoje wojski, żeby zdobyć pretekst do agresji na mnie, co? Czemu miałbym zabijać cywili dla pretekstu wojny? To sensu nie ma. Nie jestem państwem totalitarnym. Może i nie, ale mogła to być fałszywa wioska. Nigdy nie wiadomo. Przestań kłamać, bo aż uszy krwawią od tego. Przyznaj się do tego, że wysłałeś to wojsko. Nie. Dość. Kłócicie się jak małe dzieci, kurde.
Węgry, daj mi dowody na to, że Rumunia to wojsko faktycznie wysłała. Rumunia również możesz wysłać kontrdowody. Jezu, co tu się dzieje? Dobrze. No Jezu. Teraz pytanie, który kłamie? Jedne dowody oraz drugie wydają się na prawdziwe, a nie, że jakiś śmierdzi podróbą. Co robić? Ja bym to rozwiązał wojną. Zobaczymy, czy ja, czy Rumunia wygramy. Ja nie mogę. Węgry to chyba chce naprawdę się zdominować w Europie. Oj nie, nie. Nie pozwolę na takie coś. Nie na moim sojuszniku. Moment. Pokazałem wszystko, co miałem pokazać. Czego jeszcze chcesz? Nie no, według mnie najprościej będzie to rozwiązać wojną, ale nie tylko ty przeciw Rumunii. To nie ma sensu. Zaatakowałeś sojusznika, nieważne czy te twoje zeznania są prawdziwe czy nie, w dupie to mam. Będę to analizował. Jeśli wyjdzie na jaw, że Rumunia to faktycznie zrobiła, to pozwolę ci zająć jej skrawek. Okej, pasuje mi to. Mi też. Proszę bardzo, walczmy. Serio, sytuacja remisowa. Zgadza się, remis. Według mnie takie walki nie mają sensu. Proponuję układ, że w wypadku udowodnienia wysłania przez Rumunię tych wojsk, Węgry zyskają to, co oferowałem wcześniej. Jeśli jednak będzie odwrotnie, to Węgry zapłacą Rumunii reparacje. No dobra, niechaj już będzie. Okej. Niespodziewanie dziwne zdarzenie. Węgry też podejrzanie zagrały. To prawda. Ale chyba teraz dostaniemy kilka lat spokoju. O ile kilka lat. Obyś tego nie wykrakał. Miejmy nadzieję, że chociaż do 30 nasza frakcja nie będzie musiała się mierzyć z nikim. Przyda nam się taka chwila wytchnienia. Niestety, w chwili, kiedy nasza komunistyczna oraz japońska frakcja dąży do dominacji światowej, nie możemy liczyć na wieczny pokój. A teraz taka wojna może wybuchnąć bardzo szybko. No tak. Oczywiście, wystarczy spojrzeć na to, że między utworzeniem się naszej frakcji a wojną z Francją minęło 63 lata, a teraz takie potężne frakcje powstały 23 lata od zakończenia konfliktu z Francją. Poza tym Francja już 16 lat od jej podbicia wróciła na mapę Europy. I to jeszcze komunistyczna BTW. Bo Napoleon wycwanił się, zwiał do komunistyczny, coś do Turcji, tam powstał komunizm, potem przeniósł się do ruskich i potem on sobie wrócił. Także no ciekawie. Czyli mówię, że niedługo możemy się spodziewać tego samego, co w 1897? Dokładnie, a w jeszcze gorszym wydaniu. No tak. Obawiam się też, że do tego czasu dużo mi nie minie. No właśnie, może być ciężko. Zważywszy na to, że dwóch gigantów, czyli komuniści, Z tą jedną frakcją razem z Francją. Potem mamy drugą frakcję, czyli Zjednoczenie Warszawskie. I trzecia frakcja, czyli IAP z Japonią, która może być ciężko, bo może się okazać, że nawet się połączą siły wielkie, dwie wielkie frakcje w jedną przewielką. I będzie wtedy przerąbane strasznie. Ale zobaczymy, co będzie dalej. Miejmy nadzieję, że jak najdłużej jeszcze nie będziemy walczyć. Racja. Tak jak myślałem. Węgry, po co fałszowałeś te zeznania? Serio? Dobra, płacę Rumunii reparacje i dajcie mi spokój. I dobrze. W końcu za kłamanie dopadła cię kara. Jeszcze coś dopowie? No jasne, super, dzięki, do widzenia. Takie po prostu spoko. Nie dowierzam temu, co właśnie usłyszałem i ujrzałem. Już doskonale wiemy, co się w tych obozach od Jezu! Po co wdajesz mi tak ciężkie teksty? Ja pikole. Od totalitaryzmu wywuje. Obozy na Alasce oraz północnej Kanadzie mają na celu ostateczne wycieńczenie więźniów wraz z wykorzystaniem ich do pracy na nieludzkiej ziemi. Mają oni wydobywać jakieś rudy. Co gorsza, kobiety są gwałcone i bite, a jeśli jakiś gwałciciel jest gejem, to i mężczyźni nie mogą być spokojni. Już 120 tysięcy ludzi umarło. Boże święty, co tam się dzieje? Czyli takie coś zgotowała nam Ameryka? Gdzie to wszystko ma sens? Oraz co gorsze, nie mogę nikogo o tym poinformować innych. Moja tajna radiostacja nie ma takiego zasięgu, by połączyć się z wyspami duńskimi czy brytyjskimi. Chociaż może. Halo, halo, rządzie Centralnej Ameryki. Halo, halo, kto mówi? Państwo podziemne. Tutaj przedstawiciel państwa podziemnego Kanady. Mamy do przekazania ważne informacje odnośnie kar, jakie nałożono na nas IAP. O, tak? Mówisz, że i na mnie, i na tobie te same kary stosują? Dokładnie tak. O matko, wyślę do was tę informację. I mam prośbę, abyście spróbowali to wysłać do Wielkiej Brytanii. Przyjąłem. Już przesyłam to do Wielkiej Brytanii. Uff, chwała Bogu, że mam z nimi kontakt. No, bo by było cienko. Halo, halo, Brytanio? Halo, Brytanio, słyszycie mnie? No nie mówcie. Jakim cudem teraz mi się nie udało z nimi połączyć?
No jak? Przecież się dogadywaliśmy, że postaram się informować Brytyjczyków w stanie mojej i kanadyjskiej ludności. Co teraz się stało? Możliwe, że radiostację zakłócili. Zablokowałem cię. O właśnie. Będzie wpiernicz. Dowiedzieliście się już? Od Kanady mam rozumieć. Okej, dobrze wiedzieć. Zablokowali. To była twoja ostatnia rozmowa z ich podziemiem. Teraz już nie licz totalnie na taryfę ulgową. Giniesz i ty oraz kolejne setki tysięcy twojej ludności. A-o, jeszcze upadniesz. Teraz mogę kontynuować to, co zacząłem 2 lata temu. O-o, jeszcze ich miejsca tajnej radiostacji nie odkryłem. Im dłużej nikt z zewnątrz się nie dowie, tym lepiej. Ale pytanie, jak on ich zablokował w tym momencie? Ja pikole. Blokada to kompletna. Jezu, a ja sobie myślę, czemu to nie może przekazać? To dlatego. Dobra, to przerąbane. Nie mogę nawiązać kontaktu z Centralną Ameryką. Oznacza to, że zostali przyłapani. I co ja mam teraz ze sobą począć? Amerykanie wysłali kolejne setki tysięcy ludzi do tych obozów. Boże. Te bunty z 26 w Zjednoczonych chyba zaraziły i Arabię. Owszem, zgodnie z moimi domysłami ta ziemia jest strasznie bogata w ropę i tym podobne, ale kurde, tamtejsi mieszkańcy mi nie ułatwiają zadania. Co mam zrobić? Może wymuś u nich posłuszeństwo. Każdy tak teraz robi. W sumie to nie jest to głupi pomysł. Tylko pamiętajmy, kiedyś Arabia była znacznie lepiej rozwinięta od Europy. To było w średniowieczu, więc nie masz co tego porównywać. W sumie masz rację. W takim razie zacznę terror w Arabii. Nie wiem, czy to się skończy dobrze. Pokażę tym ludziom, że nie mają ze mną szans. I bardzo dobrze. Nie, niedobrze. Islamska Republika Arabii. Myślisz, że pozbawisz nas resztek uczuć do narodu? O, ironio, to ty nam nie dałeś. Po co więc nam odbierasz to, co nam dałeś? Matko Bosko, gówno ożyło. Stul pysk, głupi komuchu. Jak ty się do mnie odzywasz? O, nieładnie. Ty jeszcze gorzej się do mnie odzywałeś. A wiesz, możesz do mnie mówić jak równy z równym.
Nie rozśmieszaj mnie. Okej, przekonajmy się, czy dasz radę mnie utrzymać pod swoim skrzydłem. <laughs> Gra słów ciekawa, pod skrzydłem. <laughs> Fajny. Fajny tekst. No dobra. To by było w sumie tyle. Na kanale jak coś. No tak sobie przejdziemy szybko. Jak widzicie, no filmy no 2 tygodnie temu mój film z AHE. Ogólnie mam zamiar się za to zabrać, tak myślę, że właśnie jak wy będziecie widzieć te filmy, to ja już będę w trakcie robienia i być może w tygodniu tam 21, ewentualnie 28 zobaczycie film. Z mojej strony to tyle. Dzięki za obejrzenie odcinka, mam nadzieję, że się spodobało. Jak tak, wiadomo, łapka w górę, jak nie, to sub z dzwon... Jak nie, to łapka w dół. A jeżeli chcecie być na bieżąco z filmami, to subik z dzwonem. No i cóż, trzymajcie się do następnych odcinków i cześć!